Witajcie drodzy widzowie, mamy połowę stycznia. No i czasami poranki wyglądają właśnie tak. Może nie ma śniegu, ale jest szron na trawie, na drzewkach, na krzewach, na gałązkach. Ale to wcale nie znaczy, że nie możemy zacząć przygotowywać się do uprawy w naszym warzywniaku, w naszym ogrodzie, w naszej szklarni czy tunelu, co kto ma. Nawet pies jest zdziwiony, że nagrywam o tej porze. No ale jednak, zobaczcie, tutaj mam swój ogród, warzywniak. Specjalnie zostawiłem go w takim stanie po jesieni, żeby krok po kroku pokazać Wam, jak będzie przygotowywany do wysiewu, do sadzenia, jaki powstanie tutaj tunel, znaczy zostanie postawiony właściwie tunel, bo nie będę go sam budował, tylko kupię gotowy i po prostu go postawię. Myślę, że to będzie już w przyszłym tygodniu. No i zobaczcie, no tutaj jest dużo do uporządkowania, do usunięcia stare pomidory, bo w zeszłym roku leżało to wszystko odłogiem, tylko były posadzone pomidory i to też troszeczkę za późno, więc słabo owocowały. No i w tym roku zamierzam to zmienić. No dobrze, wracając do tematu. Mamy połowę stycznia i naprawdę możemy już zacząć przygotowania do wysiewu, przygotowywania do eh, po prostu uprawy roślin. No i od czego zacząć? No zacząć można, tak jak już powiedziałem, od uporządkowania ogrodu. Myślę, że to jest taki ostatni dobry moment też na nawożenie, żeby, żeby ten nawóz odpowiednio wymieszał się z glebą, wchłonął się i dawał podłoże do naszych przyszłych roślin. Popatrzycie sobie na pieska, a ja będę mówił dalej. Jest to też czas taki, że jeżeli ktoś ma tunel, a szczególnie tunel ogrzewany, pewnie niewiele osób to ma, no ale, ale na pewno ktoś się znajdzie. Jeżeli tunel jest ogrzewany, to naprawdę można już wysiewać do tunelu y, niektóre warzywa. I mówię tutaj o sałacie, rzodkiewce, y, cebuli na szczypior, y, czy też po prostu zacząć przygotowywać rozsady papryki, selera, poru, y, pora właściwie. Zaraz ktoś się przyczepi. Mm. Można też przygotowywać rozsady już niektórych odmian papryki, szczególnie tych ostrych. No dobrze, ale jeżeli ktoś nie ma ogrzewanego, nie ma ogrzewanego tunelu, również może zacząć przygotowania i ja Wam pokażę, co dzisiaj właśnie z samego rana zacząłem już robić, przygotowywać. Oczywiście to można też robić dużo szybciej. O, tutaj już dla kur obierki ugotowane. O, zobaczcie.
Mam tutaj taką donicę, niedużą, ale jednak. I można naprawdę do donicy wysiewać już sobie nasiona sałaty, nasiona rzodkiewki. Już tego słońca w ciągu dnia jest troszeczkę więcej. Coś tam powinno powschodzić, może nie będą to jakieś idealne, duże zbiory. Ja tutaj miałem po prostu jeszcze resztki jakichś nasion, więc to sobie posadziłem tutaj w jednej części doniczki rzodkiewkę. Sałaty nie wysiewałem na razie. No i wsadziłem też do rzodkiewki coś, co można właściwie cały rok uprawiać z mniejszym yy, bądź większym efektem. Myślę, że teraz już powinno być całkiem nieźle, a mianowicie cebulę dymkę. Posadziłem to dzisiaj. Lekko jest podlane, zaraz to zroszę porządnie. No i co? Jak to sadzić? No przede wszystkim góra na górę, dół na dół. Chyba nie muszę tego tłumaczyć. No i też warto wybierać właśnie takie o cebulki, które już widać, że, że puszczają tutaj troszeczkę szczypiorku. Dzięki temu jest szansa, że te yy, wzrosty tego szczypiorku będą troszeczkę szybciej i będą troszeczkę lepsze, więc naprawdę warto tak robić. Oczywiście można to postawić na parapecie i powinno wyrosnąć, a jeżeli ktoś ma lampy grzewcze, jeżeli ktoś ma miejsce właśnie takie wyznaczone w swoim domu, w swojej posesji lub gdziekolwiek indziej, no to również pod lampami wszystko fajnie zacznie rosnąć. No mamy połowę stycznia i naprawdę już, już niedługo, myślę, że dwa miesiące i zaczną pojawiać się te pierwsze nowalijki, pierwsze rzodkiewki, pierwsze sałaty, pierwsze szczypiorki, pierwsze gdzieś tam, no może jeszcze nie w marcu, ale w kwietniu, na początku maja już pierwsze jakieś tam buraczki, czyli będzie można zrobić botwinkę. Także naprawdę sezon jest już coraz bliżej. Warto się zacząć interesować tym, co chcemy uprawiać, zaplanować sobie ogród warzywny, zaplanować sobie co, kiedy, gdzie będzie wysiewane, co, kiedy, gdzie będzie wysadzane. Dzięki temu później, kiedy tego czasu już nie będzie, no bo już będzie trzeba działać, a nie, a nie planować, wszystko będzie uporządkowane. Będziecie mieli plan działania. Także polecam, polecam już właśnie ten czas teraz, kiedy na dworze jeszcze szczególnie rano jest chłodno, kiedy nie chce się iść do tego ogródka aż tak bardzo, no to wykorzystać to na planowanie, na przygotowywanie sobie po prostu ogrodu, na tworzenie planu.
I tak jak powiedziałem wcześniej, można zacząć wysiewać już do tuneli sałatę, rzodkiewkę, do doniczek również, także i cebulę dymkę na szczypior. No i można zacząć robić rozsadę selera i pora. To są warzywa, które są dosyć łatwe w uprawie, naprawdę są łatwe w uprawie, ale trzeba przygotowywać im rozsadę. Oczywiście można kupić gotową, ale myślę, że widzowie tego kanału raczej są osobami, które wolą zrobić coś same, niż kupić, podobnie jak i ja. Także można już zacząć do takich wielodoniczek, albo o, lepiej do takiej jednej dużej wspólnej doniczki wysiać trochę selera, trochę pora, oczywiście do, do osobnych albo jakoś oddzielone, żeby było wiadomo co, co jest co, co jest gdzie. No bo dzięki temu w marcu, kiedy już będzie można zacząć wysadzać niektóre sadzonki do gruntu, do tunelu, czy gdzie tam będziecie sadzić, no to już będziecie mieli gotową rozsadę. Będziecie szybciej dzięki temu mieli zbiory, owoce swojej pracy, tak można powiedzieć. Owoce swojej pracy, tak można powiedzieć o warzywach. No nieważne. E, także warto, warto właśnie ten czas sobie poświęcić, spróbować coś posiać, spróbować wysiać. I tak jak powiedziałem wcześniej, również niektóre odmiany papryki. Druga połowa stycznia to już jest ten czas, kiedy można zacząć coś tam wysiewać. Tutaj zaznaczę jednak, że z doświadczenia wiem, że należy zaczynać od tych najbardziej ostrych odmian. One potrzebują odrobinę więcej czasu do wschodów, odrobinę więcej czasu do uformowania się dobrej sadzonki, także powoli można zacząć wysiewać te ostrzejsze odmiany, później te łagodniejsze. Ale co ważne, jeżeli ktoś decyduje się teraz na wysiewy, to musi mieć pewność, <clears throat> to musi mieć pewność, że w momencie, kiedy te rozsady będą już gotowe, czyli będą już miały odpowiednią wielkość do posadzenia w gruncie, że będziecie w stanie zapewnić im odpowiednie warunki. Ja przypomnę tylko, że papryka, podobnie jak i pomidory, bardzo słabo znosi przymrozki. Jeżeli posadzicie coś za wcześnie i przyjdą mrozy, to niestety, ale część, a czasami nawet i wszystkie wasze sadzonki mogą po prostu tego nie przetrwać. Także zastanówcie się, czy W momencie, kiedy ta rozsada będzie gotowa, w przypadku papryki powiedzmy, że jest to około dziesięć dwanaście tygodni, że w momencie, kiedy będzie gotowa, warunki, w które ją wsadzicie, będą odpowiednie do papryki, że ona się nie zmarnuje. Bo jeżeli nie macie takiej pewności, to naprawdę nie warto się śpieszyć. Nie śpieszcie się, poczekajcie. Lepiej wysiać coś w lutym, w połowie lutego, nawet w drugiej połowie lutego. Ostateczny termin taki na pomidory mi się wydaje, że to jest tak do dziesiątego, do piętnastego marca, zależy od miejsca, gdzie, gdzie mieszkacie. No i, i naprawdę czasem lepiej poczekać ten miesiąc dłużej i być pewnym, że nic Wam się nie, nie zmarnuje, niż chwalić się, o, posiałem, wszystko pięknie wschodzi, posadzić do gruntu i za dwa dni przychodzi mróz i jest lipa. Także naprawdę zastanowić się, bo nie każdy ma takie same warunki, nie każdy może zapewnić idealne warunki do swoich e, sadzonek. Także nie warto się śpieszyć, ale warto mieć na uwadze właśnie to, że jeżeli ktoś ma możliwość, to już może startować z sezonem warzywnym. I to tyle w tym krótkim filmie. Polecam oglądanie kanału. Pozdrawiam, cześć.